Dobra, zobaczymy mega. Chociaż jedno, dobra, jedno mega dzisiaj zobaczymy.
Widzicie, wszystko da się zrobić z siłą przyjaźni i miłości. Tak więc, e, chcieliśmy zrobić wywiad z Nezulą, ale uznaliśmy, że nikogo nie obchodzi zdanie kobiet i dlatego zmutowaliśmy streama.
Chcesz zdobyć nowe skiny do C S A? Wejdź na G cztery.
Tak, G cztery Skins z kodem NAVCIA, widzowie, oczywiście. Macie do otwarcia darmową yy, skrzyneczkę.
Jaki ładny arbuz! Czemu to jest M napisane? O k***wa.
Lawa!
O, zwierzak!
To nie, to nie będzie ten, to nie będzie pul pulka.
To jest debil, nie? Nigdy nie kop pod siebie.
Masz przycisk.
O Jezu.
Jeszcze raz przycisk.
Czyli co?
Co jest najszybsze? To pille. Kurwa, nie znane.
A to jest ten bully, ta? Ta gra.
Najprzystojniejszy streamer.
Lemon.
Meduska! Kogo on pytał o to?
Po co sprzątasz ten ekwipunek?
Nie, rzuciła ją.
Ja nie zrobię tego smoka, pierdolę to.
Jeszcze dwie zrób.
Nie.
Muszę umyć ręce.
Dasz radę, Miley.
Nie!
A muszę Czekaj, muszę umyć ręce.
Łóżka na pasek. Co kurwa, chodź tu! pięćdziesiąta druga minuta jest! No Miley, ja cię proszę!
O nie! I co zrobi tego? Zrobi to?
No brawo.
Zrobiło!
Zrobiliśmy!
Zabije ją coś! Nie, nie, zrobi, nie, nie zabiło ją nic. Nie. Ja pierdolę.
Coś.
A, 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 muszę tam iść.
Czuję się dziwnie oglądając Mamona. Pasniker!
<laughs> Ten debil. Kto to jest?
Jak fasola!
Dobra, i kto to był? Kto to był? O, o Jezu, i nieważne kto to był. Wcale nie powiedziałam, że jest debilem! Cześć, Julia.
Jak fasola spadła, jest bez kitu, kurwa!
Co to za stópską Rybsona, fu!
Ja pierdolę, nie mogę.
Pierdolę. Myślałem, że go na obrębie złapię.
Wyjebane mam na was, nie? Generalnie nie. Generalnie woda się zgrzeje, to się kurwa umyje na streamie drugi raz, żebyście kurwa widzieli.
No. Co tu się dzieje? Ej. O nie, nie, nie! Jak ja zatrzymałam, nie chciałam tego widzieć, ale tego nie zauważyła. O! O, jak babcia.
Zulerson wysłał pięć złotych, bagieta, ale to jaja trzeba umyć stamtąd najbardziej je.
Ja kurwa oglądam, jak typ się myje na streamie w wiadrze, nie?
To najgłupszy tekst, jaki kiedykolwiek do laski powiedziałem, to jesteś tak śliczna, że jakbym był szopem praczem i bym miał ucztę w śmietniku, to bym przestał jeść, jakbym cię zobaczył.
Nie. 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 On leci w chuja. Nie. On nie zrobi tego.
To masz, ej, masz Ewelinę, masz Ewelinę tam.
Debil. Tryt. Nie. Nie no, Bruce.
No kurwa ma... Ej, zesrałem się chyba.
Na prawo.
Nie!
Ja pierdolę, rzucił perłę.
Nie!
Rzucił perłę. Rzucił perłę. Witam, Shelly Drift. Typa idzie mi za skuter od razu i siekiera zbugowała. Nie, nie odwróć mi skuterem, chłopie! Kurwa! Suka mi skuter!
O, Kasia. O kurwa.
Pytanie brzmi następująco. Jeśli podzielisz trzydzieści przez pół, jaki będzie wynik?
No. sześćdziesiąt.
No niestety nie. sześćdziesiąt.
trzydzieści podzielisz przez pół.
I ten Adrian Cias i mówi tak, trzydzieści podzielisz przez pół, a on nie wie takich rzeczy.
No. To jest sześćdziesiąt.
trzydzieści na dwa to piętnaście.
Jak tu przyjechałem, to wszyscy mówią, że mam fajny tatuaż. Siema Zwarany, witam cię.
W którą stronę poniesie wiatr, tam ja i skład. Na kamerce pali się blant. Wawa, Stargard, wreszcie lato na nas jest czas. Ich za od lat.
Co to?
By to zdrówko było tu brak. Oj tak, oj tak. Ja to zwykły chłopak ze skromnego miasta. Oni mówią na mnie gwiazda, mnie powoli to przerasta. Coraz częściej jak chcę zjeść to tylko McDrive. No bo jak chcę w restauracji, to wykrycia robię snapami.
Ej, a czy mi się podoba
Cześć ty to.
niania? Nie no, ja ocenię... Stary, ja wstaję godzina piętnasta, ja zawsze na golasa śpię. Otwieram na waleta drzwi od sypialni, patrzę, a tu... <laughs> a tu ładnie jest jak zwykle. Bo zapomniałem o tej o wizycie niani, że mam dziś przyjść na taką wizytę zapoznawczą. No ale na szczęście siedziała plecami.
Witoldzie, udało nam się obronić złoża gliny. Okazało się,
Ale niania do czego?
że gliniarz z Płocka pomylił ją z ludzkimi fekaliami. Uwaga, na koniec się odgrażał i zwyzywał naszą wioskę od fałszywych kondonów. Podobno wróci, żeby znaleźć swoją kobitkę i obrabować wychodki.
Nie.
Kurwa, no.
I powiedz, że mnie nie trolujesz.
Nie, ty jesteś totalną kurwą.
Aha, a teraz, teraz mam nadzieję, że trolujesz, kurwa. Z tą totalną kurwą. Chyba ci się okno rozmów pomyliło.
<laughs> Ja pierdolę, nie mogę.
Wyglądasz jak pomidor.
Chyba jak... Chyba ci się okno rozmów pomyliło.
Boli mnie. Bardzo mnie boli.
Wszystko?
Boli mnie bardzo.
W chuj widać, że ty jesteś cała spalona. Ja pierdzielę. Patrz, jak pod te światło na czerwono jest. Wow.
Ej, Azdus jest z tą Agą, nie? Oni są razem.
Oj, ty chyba w nocy dzisiaj będziesz krzyczała.
Oj, chyba na pewno.
Nie, źle to zrozumieliście.
No.
When I had the chance, take you to everybody, cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. Although it hurts, I'll be the first to say that I was wrong.
Ładnie.
Oh, I know I'm probably much too late to try and apologize for my mistakes, but I just want you to know.
Ale z podkładem by było ładniej. Ale fajny odcinek, podobało mi się. Dobra, jeszcze jeden mega shoty. Dobra, jeszcze jeden tylko. Jeszcze jeden. A jutro obejrzymy resztę.
O człowieku, ale mnie wzięło.
Ej, jakiej przerwy?
Ale jaka miła pani uśmiechnięta. Jejku, jak główkę przekrzywiło, jak piesek. Ta... W sensie nie to, że...
Ja pierdolę, nie no Torek, Stasiu, no nie można. No nie można tak. Nie można tak.
Psy to policja. Tylko że słodko tak przekrzywiła główkę, że, że papa nie... <laughs>
Aha. Cześć.
Co jest czereśniaki?
Siema, k***a jeba. Oła, kurwa, no już się zaczyna. Ja p***ole, już się zaczyna, k***a. Siema.
Patrz, patrz.
Wow,
Ej, co to poszło?
Ten!
Jeszcze raz, jeszcze raz!
Siema!
Patrz, patrz.
Wow, ale poleciało!
Ej, co to poszło?
Ten! Oszaleję ze Chcesz do toalety? Chcesz się, się załatwić? Bo to by mówię, że się oszczać. Chcesz? No. No dobra, to ja pierwszy pójdę.
Dobra.
To kręć go tutaj, nie?
Ej!
Czemu dla toalety napisałem?
Sfrizowałeś mi mózg,
Jaki...
Dobra.
Jaki N P C?
Myślę, że dla, dla takiego to jeszcze ku...
Dopisz dla toalety młodego.
Ej, młody toaleta!
Młody toaleta, czyli został ochrzczony nową ksywą.
ja,
Żona chciała, żebym był bardziej kobiecy.
To do kuchni wypierdala. <laughs> Ale mu najebałem, co? Tekstowo jestem k*** nie do podjebania.
Jak ty nie dostajesz obrazu?
Nie.
Jaki mutant, zobaczcie.
Widzisz? O, proszę bardzo, kolejny przykład. No chłop k***a oderwany od komputerka, tablecika, k***a chujmika, pewnie jakiegoś piśmimika Samsung Galaxy, frajer. No zobaczmy na to.
O, jaki mutant.
czterdziestoletni facet zobaczył truskawkę. No my nie mamy prawa egzystencji k***a. Za dwadzieścia lat na tej planecie, jeśli ona w ogóle przetrwa, powinno być pustka. Na nowo zaorać i się narodzić na nowo. K***a, ale rzeczywiście jakaś fajna, <laughs> zobaczcie.
Zdrołuję. Małe, czarne dziecko. No kto jak kto, ale tu chyba bardziej głodnego brzuszka wylosować nie mogliśmy. Tak.
Nie, nie, nie. On tak w ogóle nie powiedział. Nie.
Także dla ciebie wędruje czterdzieści złotych obiad plus czterdzieści procent zniżki. Małe czarne dziecko chce kot na K F C. Ty już gotowy jesteś? Dobra, jest bardzo głodny chyba, skoro tak się domaga.
A na jakiej podstawie pytasz o to?
Mówi pan o taką, śpiewa pan idealną rosyjską propagandę.
Co ty pierdolisz, człowieku? Ja śpiewam to, że mówię, że nie ma Ursusa, że jesteśmy biedni, że nic nie produkujemy.
Nie, mówię
to jest k***a rosyjska. A co jest k***a tutaj? Filmuj to k***a. Co jest tutaj k***a? Co ci...
Ale miał pan czy nie?
Co jest k***a?
Ale miał pan...
A chcesz p***ol za to pytanie? Chcesz k***a pierdol? Prowokatorze?
Oj ty, panie. Aż się, aż się przestraszył.
Ale dziwisz się, że ponoszą go emocje?
Byle tego nie spierdolić.
Czy codziennie, stary, stylizujesz, stylizujesz włosy, czy to jest, stary, trwała stylizacja?
No nie stylizuję, tak mam. Po prostu.
Że co, że tak masz po prostu?
No tak.
Że, na, że tak się urodziłeś?
Nie, nie urodziłem się tak, ale od kiedy tak mam, mam, nie da się tego pozbyć.
Już się nie da.
Nie da się tego pozbyć. No.
Okej, okej.
W Turcji zrobione.
W Turcji zrobione.
Koza mi to przycina siekierą w wolnych chwilach. A mnie to mega interesowało, nie? Ty zawsze masz taki mop na głowie, czy to się stylizuje? Cztery, trzy, dwa, jeden, go!
Ciężko?
Jak wyłączy się stream, znaczy się wypierdoliłem.
I palaczek leci!
Dobry.
No i chuj. I palak do góry się odbija. No i przez takie coś rundę przegrywasz, ale jest dobrze, kurwa, po co ja narzekam? Jest zajebiście, kurwa. Zaraz przyjdzie jakiś Maciek lat kurwa dwanaście i powie, kurwa, tylko się czepiasz tej gry, co ty chcesz, zajebiście, kurwa, modele biegają, strzelać można, przeładować broń można, wejść na serwer można, no zajebiście, co ty, skiny są, czego ty kurwa chcesz? Stary dziadzie, czepiasz się cały czas. No, no właśnie. Tak jak ostatnio przecież przyszedł gość, co z tego pięć siedem osiem kul trafiłem, widać na hitboxie, że są kule. I patrzcie teraz.
I patrzcie na, patrzcie teraz. Ja mu trafiłem trzy hity tylko, trzy hity. Pierwszy hit trafiłem w tym momencie, patrzcie. Raz, dwa, trzy, zobaczcie. Patrzcie, kur... Patrzcie, kurwa mać! Co to jest? Co to jest? Ja mu trzy hity tylko dałem. To typ mu, mi na, odpisuje, pistoletu nie strzela się na taką odległość. No i pogadane, i pogadane. No co ja mogę więcej powiedzieć? Gościu mnie wyjaśnił. Na taką odległość pistoletu się nie strzela.
Boże! Ty to widzisz, Boże! No nie, dostałem do pierwszej
Ale to jest na boty, czy co? Ja nie rozumiem. Tam było napisane bot.
mapę do sześciu, drugą do czterech, a inne pisze, że te boty są słabe. No to nie radzą sobie po prostu na tej mapie, to są te same boty. Ci w dupę, malkontencie zajebany pier... kocopały. Chuj ci z tobą, ty idiotko zajebana. Za słabe są.
Nie, to następny. Mam M and M's-a.
Poznałem. No mówię wam, taka, taka idealna dla mnie, nie?
Mm.
Tylko z wyglądu, a jak tak sobie myślałem, żeby ją pocałować kiedyś czy coś, to bym się chyba, to bym się zżygał, no.
Hej, Bylik.
No nie wytrzymałbym, nie? Mówię.
Ta, dawaj e, grilla.
Pato, tygrysie.
To jest ten grill?
No, wiesz jaki on jest dojebany?
<laughs> Ja
No ja ci mówiłem, że zwykły tefal, no.
Nie skacz, debilu. Co? No kurwa, jedzie ze mną. Nie, dobra, tylko spokój, tylko spokój, tylko spokój, tylko spokój. Nie no kurwa! To by się skończyło, jakbym podłożył, jakby mi dwadzieścia botów biegło.
A bo on na boty gra, tak? Tak o.
No zafleszył mnie jeszcze szmat pana. No kurwa, bez granatów, jak jestem sam!
Jaki gracz serdeczny.
No to...
What's your name? Michele. Michele.
Yo man.
Michele z, z Italii, Sardynii.
Yeah. Sardynia.
I'm from Sardinia.
Nice, my friend. I'm from Szczecinek.
From?
Szczecinek.
Where is that in Poland? Sorry.
This is Poland.
No, but where is in Poland?
North, Uh, Uh, north, uh, north.
North. North.
Northwest.
Tygrys jest głodny. Szuka ofiary. A najlepszą ofiarą jest najsłabsza ze stada. Jesteś, jesteś, nie, jesteś najlżejsza. O nie, nie, co, przepraszam, przepraszam.
O kurwa, co on gada?
Nie, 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 przepraszam, przepraszam.
Jak to nie powiedziałeś? Ale zaje...
Dobry wieczór. Gdzie się dodzwoniłem, bo tu mi widzowie na streamie podali jakieś jedzo...
O kurwa, to nie. To nie, to do widzenia.
Aż się ocharałam.
Ja wtedy przepraszam. Do zakładu pogrzebowego się dodzwoniłem. Ja pierdolę, nie. Ja tam kebaba chciałem zamawiać, kurwa.
Co? Kto to, kto to puszcza? Mamon, to ty teraz, nie? Bo ty jesteś takim bezbekiem.
Jebnięty jesteś, kur...
Na pewno to nie ty? To ty, mamon! Widziałem to! Widziałem to, to ty, oszuście!
Widziałeś ich żadnych bebeków.
Ja dole,
Mi się wydaje, że mamon ma całą perkusję k***, na chacie i on to napierdala wiesz, live. Jak pierdolony rock'n'rollowiec. I wyobrażam sobie mamona k***, perkusją. I taką jeżdżącą na kółkach, że on napierdala i jeździ po mieście na tej perkusji. Dobra, odklejka ciężka. dwieście sześćdziesiąt punktów. K***, to był mój rekord życiowy.
Już po rozmowie z Mamonem.
Na Łeście, no na E U N grają same śmiecie jebane, tak mówię przynajmniej, nie? W sensie koncepcja jest taka, y, że na U N E grają, że ktoś jak ma mastera na E U N E, no to ma silvera na E U W.
No grają, No tak, tak jest.
Dobrze gadam, no, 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 no.
No tak, tak.
Słyszałaś? A, akceptują mnie. Chyba się chyba wkupiłem.
Nekedo mi ujebal koleso. Co to jest? To po czesku.
To si robisz, piczu. Ujebali mi koleso! Gdzie mam moje koleso? Dajcie mi koleso!
Ma się wcelowo.
Pam, pam, pam,
Dobra, wracam Módlmy się.
Co on robi?
Może czwarty wygramy. Proszę cię, Boże Ligi Legend, o to, żeby w przeciwnej drużynie na topie i na bocie były same lebiody, goście, którzy nie ogarniają, a w mojej drużynie same kocury.
Cicho, pa, pu!
Ale koksu!
Cicho, pa, pu!
To jest niemożliwe, kurwa!
Kon, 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 chowaj się.
O ja
Jestem gejem. Dobra, accident.
No przecież ile akurat gadaliśmy, że podwalam się w trakcie meczu.
Jeszcze sobie mordę wytarłeś chłopie tą rękę.
No. Co ty gadasz? Mówisz, że może od apsów, ale taka była tak zaplątowana, że to chuja.
Posmyrał się po jajach.
No powąchał, kurwa!
Nie no, drapałem się po twarzy.
Wysmarował.
Jak ten ze Stanów! Jak ten ze Stanów! Fu!
Posryj, człowieku, nie! Nie, to nie dzieje się, kurwa.
Dobra, to zdejmij to i to, a później już tam tylko tamte spodnie. Gdzie ty idziesz? Jaki gość ty.
Dzień dobry.
Dzień dobry, kto to jest? Przepraszam.
Piłkarz z reprezentacji Polski.
Ja sobie mogę zrobić zdjęcie z
No jasne.
Bo mój mąż jest, a ja się nie znam.
Właśnie na Euro wyjeżdżam zaraz.
Tak?
No, będziemy z grupy wychodzić.
Krzysiek, z Krzyśkiem.
Dawaj, Krzychu.
Or show on the ball with the other hand.
Stawiasz sobie? No na pewno.
Po lewe, do lewego gada k***a po niemiecku, bo lewy widzowie grał w Bayern München i on tam k***a po niemiecku napierdala.
A.
Gadał do niego po niemiecku, bo wiedział, że on rozumie, nie?
A.
Bayern München i chuj, nie?